No więc wodór z punktu widzenia takiego typowo chemicznego jest dosyć ciekawym pierwiastkiem, dlatego też fascynuje wielu naukowców. Masowo możemy z niego uzyskać dużą gęstość energii, natomiast w sensie objętościowym bardzo łatwo się przemieszcza i ulatnia do powietrza, od którego jest 14 razy lżejszy, w związku z czym bardzo często go sprężamy bądź skraplamy. Wodór fascynuje nas przede wszystkim dlatego, że jest pierwiastkiem kontrowersyjnym. Niektórzy go kochają, niektórzy go nienawidzą. Jednak myślę, że należy na niego patrzeć pod kątem na kilka lat do przodu, czyli to, że teraz jest drogi i nieopłacalny, to nie znaczy, że za kilkanaście lat nie będzie. Również jako taki pierwiastek przejściowy pomiędzy różnymi technologiami, na przykład który będzie komponentem do paliw syntetycznych, czy też do magazynowania energii. Chemicznie wodór jest też fascynujący, głównie ze względu na jego wybuchowość, o której też się bardzo często mówi, właśnie z tlenem mieszaninę wybuchową, natomiast nie jest to takie proste, ze względu na to, że wodór jest lżejszy od powietrza, jak już wspomniałam, bardzo szybko się do niego ulotni i to wcale nie znaczy, że wodór natychmiast eksploduje. Wodór jest najpowszechniejszym pierwiastkiem występującym we wszechświecie, a jednocześnie jest tak niezbyt dobrze uchwytny, to znaczy występuje praktycznie wszędzie, ale nie jesteśmy go w stanie skądś wydobyć. Bardziej otrzymujemy go, jak wiecie, na drodze reformingu parowego, czyli procesu przemysłowego. Również jądra atomu wodoru, czyli protony H+, stanowią 90% wszystkich jąder atomów występujących we wszechświecie, więc też należy wziąć pod uwagę, że wodór również jako paliwo gwiazd między innymi jest pierwszym pierwiastkiem w układzie okresowym, jest najlżejszy, najpowszechniejszy, a jednocześnie tak fascynujący dla naukowców, bo nieuchwytny. Elektrochemicznie wodór w takiej elektrochemii laboratoryjnej jest często wykorzystywany pod postacią elektrody wodorowej, która ma potencjał standardowy 0, co oznacza, że do tej elektrody wodorowej odnosimy wszystkie inne potencjały elektrod i do tej elektrody wodorowej odnosimy wszystkie nasze pomiary. Wodór jako pierwiastek potrzebuje najmniejszą wartość nadpotencjału, czyli ilości dostarczonej energii, która popchnie wodór w ogóle do zajścia jakiejkolwiek reakcji, więc wystarczy malutki impuls do tego, żeby wodór nam przereagował. Pamiętajcie zatem, że wodór nie jest uniwersalnym panaceum na wszystkie bolączki naszego świata. Bardziej jest to jedna z technologii i ja tak uważam, że należy tak na to patrzeć, na rozwój wszystkich technologii od bateryjnych po magazyny energii, po właśnie wodór, więc nie traktujmy wodoru jako jedynej opcji. Pa, pa!